Łokieć masz już na przeproście Wyłamany bark, zegar nakazuje pośpiech Nie jeden by zmarł, krew napływa do oczu Skończył ci się fart, oddech zdech Leży już w koszu, został ducha hart, los to żart Ciągle wiatr wie w twarz, nigdy w plecy ciągle grasz Twarz, ale nic już nie cieszy, żaden z rozegranych meczy Żaden z wyścigów wziął się w pizdu i powiesić Albo nazreć pigu Brak sensu, brak udźwigu, brak oddychy, Brak tylko, grab ciosów na twarz i tich, jak się masz, ty dyszysz, wiesz się w garść, na co liczysz Wsia mać, wiem, że startcie na lepsze wyniki Poprawia statystyki ziom i wyrzucasz z siebie gniew Przestajesz robić za tło, obudził się w tobie lew Jakoś idzie trzymać pion, znaleźć ten zwierzęcy ze Ostatni głęboki dech do góry łeb Serce malinem bo pokuje krętę, wzorca w zabrać stron

Smula wali cię po rogach, chłopak Roga. wali cię w pysk nie Czujesz, że nie ma Boga, a życie to syf, syf Droga krzyżowa, zobacz ich, jak się bawią tobą dziś Do góry głowa i jak robot naprzód idź Z tego pieca nie ma chleba, z tego już nie będzie nic Nie ma zmiły, nie ma przebacz, w ogóle nie chce ci się żyć Ciągle śpić, mógłbyś znić, zaczyna cię mlić. Nie jest git, nerdyk jak utrzymać godny byt Raj to mi, serca rytm, to skrzydł, stryk, nie znik problem Choć to w ogóle niepodobne, rozmieniasz się na drobne Właściwie wszystko to problem i skończy w internecie Gdy wpisać czy w ogóle. nie ma opcji na rachunki Właściwie już toniesz, nosił wich razy kilka Teraz sam musisz ponieść, ledwo oddychasz Towarzystwo na ogonie, lecz jeszcze nie zdychasz Bierz w swoje dłonie Gdyby to już do góry łeb Esa i do przodu, do góry łeb Szukaj powodów, do góry łe! Patrz masz milion dowodów, do góry łe! Serce walinę tron, opłuje kępę, ten na taką stron, Prześladuje pęk, czujesz na chodzący skąp, już uczętek i zęb, do to, na pawol, do góry Serce walinę tron, na taką stron, Prześladuje pęk, czujesz na chodzący i We'll <laughs>